Dzień dobry kochani, witajcie w najnowszym filmie na YouTubie. Słuchajcie, dzisiaj jak to sezon, przegląd nowości z marką Medicine. Wiosna, w końcu zrobiło się ciepło, czas zmienić nasze garderoby na trochę lżejsze. I ja wybrałam z najnowszej kolekcji kilka rzeczy, takich totalnych must have'ów, które moim zdaniem warto mieć w swojej szafie właśnie na te cieplejsze dni i bez czego ja sobie nie wyobrażam właśnie wiosennych stylizacji. Na początek zaczynam już od stylówki, którą mam na sobie, czyli długa maxi spódnica. Przepiękny wzór, zobaczcie jakie fantastyczne kwiaty. Plisowanka, teraz jeśli chodzi o trendy, to plisowanki, spódnice plisowane są bardzo na czasie, więc tutaj możecie szaleć. Do tego nieoczywisty trochę sweterek, bo zobaczcie, jednak tu jest inny wzór, tu inny, ale myślę, że fajnie to wygląda, ja lubię takie nieoczywiste połączenia. To jest właśnie cienki, taki ażurowy, beżowy sweterek z przepięknymi tutaj haftami kwiatów. Wygląda fantastycznie, od razu się aż tak chce, wiecie, robi się tak wiosennie, naprawdę tak ciepło. I kamizelka, to jest krótka kamizelka, znaczy nie taka bardzo krótka, do linii bioder, czyli taka w sam raz, żeby na przykład co nieco gdzieś tam sobie jeszcze po tej zimie zamaskować. Ja to lubię tego typu właśnie kurtki, czy ramoneski, czy właśnie kamizelki, które kończą mi się w tym miejscu, bo ta część to jest <laughs> część brzucha, którą ja lubię ukrywać. No i właśnie, jeśli chodzi o ramoneski, no to wiadomo, że ramoneska to jest numer jeden. Ja już Wam pokazywałam ramoneski moje z Medicine w poprzednich filmach, więc dzisiaj skupię się właśnie na kamizelce, która jest teraz mega na topie i nie tylko teraz, bo będzie też w okresie jesiennym, więc jak zainwestujecie sobie teraz w taką fajną kamizelkę, to Wam się sprawdzi nie tylko sezonowo. Z ekoskórki, bardzo piękna, fajnie wykończona, będzie Wam pasowała, słuchajcie, do wszystkiego, do sukienek, do jeansów, właśnie tak jak ja mam w takiej styluwie ze spódnicą, tak naprawdę do każdej stylizacji, czy na rockowo, czy festiwalowo, czy na sportowo, czy bardziej elegancko, taka kamizelka do narzucenia Wam się przyda. No właśnie, a skoro jesteśmy już przy sweterkach i przy jeansach, to za chwilę moja druga propozycja. Kolejny sweterek, tym razem w połączeniu z jeansami, ale będzie też fajnie wyglądał do spodni typu cygaretki, do narzucenia właśnie na sukienkę. On już jest trochę cieplejszy, troszeczkę grubszy, ale to nie jest dalej gruby sweter taki typowo jesienny, tylko właśnie opcja wiosenna z fantastycznymi kwiatkami, tutaj takimi, które są no takie jakby zwłóczki ponaszywane, fantastycznie to wygląda, taki luźniejszy. Ja mam, zobaczcie, rozmiar M i on jest dość spory, ale celowo wzięłam sobie właśnie taki luźniejszy, żeby mogła go nosić na przykład do ołówkowej spódnicy, właśnie do jeansów. A swoją drogą, jeśli chodzi o jeansy, to chyba nie muszę Wam <laughs> mówić, że jeansy to jest kolejny top of the top, jeśli chodzi o wiosenne stylizacje. Białe trampki, właśnie sweterek z fajnym wzorem, ten pierwszy, do tego kamizelka, ramoneska, trench i macie stylówę. Zobaczcie, tutaj też mi fajnie pasuje taka kamizelka. Ale jeśli nie swetry, bo może na przykład, nie wiem, nie lubicie albo chcecie już coś lżejszego, to oczywiście koszula. Ja mam tutaj taką przepiękną, zresztą marka Medicine, którą doskonale wszyscy znamy, słynie z pięknych wzorów, więc jeśli szukacie nietuzinkowych, oryginalnych wzorów, to właśnie Medicine. Ja wzięłam sobie tutaj taką wielką koszulę, która posłuży mi też na przykład do kolarek albo w ogóle do shortów, jako sukienka. Też mogłabym ją nosić z paskiem w pasie i na to właśnie kamizelka. Myślę, że wyglądałoby to super, ale do spodni też typu rurki. Ja mam teraz te na sobie takie zwężane, mam jeans trochę. One są fajne, wygodne i fajnie mi tutaj robią sylwetkę. Natomiast tak, koszula, jeżeli na przykład właśnie swetry, już chcecie zapomnieć o swetrach, chociaż ten fantastyczny sweterek, czy ten poprzedni, który Wam pokazywałam, no to będzie czad, jeśli chodzi o wiosenne stylizacje. No i właśnie, trench oczywiście też. Ja mam z Medicine ten taki beżowy, klasyczny, który też Wam pokazywałam w poprzednich filmach. Ale jeszcze na przykład w tym sezonie mocnym trendem, który warto rozważyć, są oczywiście garnitury. Mi się bardzo spodobał garnitur w kratę, który zobaczcie, jak fantastycznie wygląda w ogóle w kolorach beżowych, brązach, gdzie jeszcze z rok temu w ogóle bym pewnie nie popatrzyła na takie kolory, a teraz jakoś mnie bardzo do nich ciągnie. Garnitur w kratę to jest zawsze bardzo dobry, trafiony wybór i zobaczcie, ja sobie ubieram taki garnitur właśnie na sweterek, ten albo ten poprzedni, który miałam na sobie, byłby naprawdę fantastyczny, bo jak jest mniej, w sensie jest już cieplej, możecie sobie ściągnąć właśnie marynarę i macie pod spodem fajny, fajny sweterek. Koszulę, top, t-shirt do trampek, do mokasynek, do półbutów, wszystko zależy od tego, gdzie się wybieracie i do czego taką stylówę potrzebujecie, ale zdecydowanie garnitury, zresztą w ofercie Medicine tych garniturów jest dużo, dużo więcej. Znajdziecie też fajne kolory, które właśnie wiosną rozpogodzą nam stylizację i poranne ubieranie się. Ale pokażę Wam jeszcze fantastyczną bluzkę, muszę się tylko przebrać, gdzieś ją tu położyłam, którą wybrałam właśnie pod ten garnitur. I tutaj mam przepiękna, z takim fantastycznym Tutaj z koronką zapinana, zobaczcie jak pięknie, jakie piękne detale, jak pięknie wykończona. I na przykład do takiej bluzki możecie sobie też narzucić kamizelkę, też będzie wyglądała bardzo fajnie i tu już tak już na luzie. I tu zdecydowanie dorzuciłabym do takiej stylizacji półbuty, albo właśnie jeżeli musicie wyglądać elegancko, wciągamy sobie marynarkę, nie jakieś buty, sandały, albo buty jakieś na słupku, półbuty, właśnie takie w męskim stylu i też mamy super stylówkę. Jak Wam się podoba? Bo mi bardzo fantastycznie współgra właśnie ta koronka tutaj z kratą. Naprawdę pięknie. Więc jeżeli miałabym wytypować właśnie takie produkty, które w Waszej szafie powinny się znaleźć albo na które warto zwrócić uwagę, to zdecydowanie będzie to właśnie garnitur, fantastyczna bluzka, którą możecie właśnie i na elegancko, i bardziej casualowo wykorzystać. Wygodne, fajnie dopasowane dżinsy, koszule, super wzór, koniecznie kamizelkę, ramoneskę, kamizelkę właśnie z takiej ekoskórki. Zresztą takie total looki z ekoskórki teraz są też bardzo na czasie, ale nie każdy musi to lubić, więc warto na początek, zawsze to powtarzam, że jeżeli podoba Wam się jakiś trend, ale nie jesteście przekonane do tego, czy będzie Wam pasował, jak się w nim będziecie czuły, jak się odnajdziecie, warto spróbować z jednym dodatkiem właśnie z tego trendu i powoli się z nim oswajać. I wtedy będziecie wiedziały, czy to jest to i czy chcecie iść dalej, zrobić kolejny krok, czy może jednak nie i się wycofać. Także tak. I oczywiście trencz. I to chyba byłaby taka podstawa wiosennej garderoby, którą ja uwielbiam i która jest takim klasykiem. A to, z jakimi dodatkami zestawicie całość, jakie do tego dobierzecie buty, torebkę, całokształt, fryzura, makijaż, no to już będzie Wasze szaleństwo. Także u mnie zdecydowanie tej wiosny będzie sporo klasyki, jak widać, ale będzie też kolor i szaleństwo. Do tego stopnia, że wybierając te produkty do nagrania, wybrałam sobie też przepiękny taki wazon. Właśnie stoi tutaj, muszę Wam go pokazać, na pióra, na pampasowe takie trawy, właśnie taki druciany. O, z piór już tu mi leci, zwłaszcza że szykuje się do zmiany salonu, więc to będzie już pod nowe wnętrza. I dodatkowo jeszcze fantastyczny koc w Monstery. Ja uwielbiam w ogóle liście Monstery i tu mam taki koc już trochę w wersji cieńszej, zwłaszcza że teraz, kiedy teraz widzicie za mną jeszcze zieloną kanapę, a niedługo będzie miała inny kolor i właśnie do niej zdradzę Wam niebawem, do niej będzie świetnie pasował właśnie ten koc. Także ja go tutaj, Kazisław, ja bym tu chciała rzucić kocyk, bardzo proszę. Tak, i będzie idealnie.
No i to by było tyle, jeśli chodzi o mój przegląd wiosenny. Ja oczywiście standardowo mam dla Was kod na Made by Ruda, macie 20% zniżki. Jak dokładnie, co, kiedy, to wrzucam Wam w opisie. A jeżeli jesteście ciekawi, ciekawe, jakie stylizacje właśnie z tego zrobiłam i jak to wyszło, to wchodźcie na mojego Instagrama, tam wrzuciłam właśnie reelsa z całymi stylóweczkami. Dzisiaj się z Wami żegnam. Dziękuję po raz kolejny marce Medicine, że mogłam przygotować taki przegląd w kolejnym sezonie. Dajcie znać w komentarzach, co Wy wybieracie na sezon wiosenny, jakie must have w Waszej szafie pojawiają się właśnie w tym okresie, a my widzimy się niebawem. Pa!